Z gorącej piekarni na trzaskający mróz. Pięknie ustrojona ślizgawka przy ulicy Jodłowej na Sadybie. Ślizgawka to mało powiedzieć. Okazałe lodowisko liczy pół hektara powierzchni. Dziś trochę zimno, ale normalnie przewija się tu setki młodzieży. Może ci chłopcy zbudują silną Polskę hokejową. Zapału nie brak. Czy starczy? Pod czujnym okiem mamy i taty pierwsze kroki. Stanowczo za ślisko. W tym sporcie upadki uprzedzają